Ten, którego myśl nie wybiega daleko, zobaczy udrękę z bliska. Szlachetny człowiek wymaga od siebie, prostak od innych. W państwie rządzonym dobrze wstyd być biednym, w państwie rządzonym źle jest hańbą być bogatym. Gdy władca na urzędy wynosi prawych, a oddala od siebie nieprawych, wówczas lud staje się uległy. Gdy zaś wynosi on na urzędy nieprawych, a oddala od siebie prawych, wówczas lud uległy nie będzie. Podróż 1000 mil zaczyna się od jednego kroku. Na drzewie dobrych intencji jest wiele kwiatów, lecz mało owoców. Żaden wiatr nie jest dobry dla okrętu, który nie zna portu swego przeznaczenia. Nie spiesz się i o drobne nie zabiegaj korzyści. Kto się bowiem spieszy, ten daleko nie zajdzie. Kto o drobne zabiega korzyści, ten wielkich dzieł nie dokona. Kto trzęsie drzewem prawdy, temu padają na głowę obelgi i nienawiść. Opowiedz mi twoją przeszłość, a ja powiem ci, jaka będzie twoja przyszłość.